Robimy, gdy nie czujemy się gotowi. To jest fascynujące, bo co się okazuje? W momencie, kiedy nie jesteś gotowy, a robisz, to w momencie robienia czujesz, że byłeś wcześniej gotowy, o tym nie wiedząc. Ja w drugiej osobie, spotykając ją, widzę energię, ciepło, szukam tego, nawiązuję pewną nić. Nie zawsze to wychodzi, oczywiście, bo jesteśmy w różnym momencie myśli, czucia, sytuacji życiowych. Witajcie w kolejnym odcinku Potęga Głosu. Dzisiaj będzie bardzo osobiście. Dlaczego? Dlatego, że poczułam, by zaproponować od siebie drogę, a raczej obszary, o których chciałabym opowiedzieć, obszary, które doprowadziły mnie do momentu, w którym jestem dzisiaj. Zarówno jeśli chodzi o rozwój osobisty, o moje wykształcenie, doświadczenie, pracę nad sobą i pracę z ludźmi, ale przede wszystkim o poczucie siebie w sobie, tu i teraz. Opowiem kilka najważniejszych punktów zwrotnych w moim życiu, które wpłynęły na to, kim jestem dzisiaj. Pierwszym fundamentalnym tematem jest dzieciństwo. I to, w jakich obszarach wolności w trakcie swojego dzieciństwa mogłam funkcjonować. Odpowiedzialni za tę strefę są moi rodzice. I z pełną odpowiedzialnością i pełną radością opowiadam o tym, dlaczego tak dobrze wspominam swoje dzieciństwo. Ponieważ różne sytuacje, które mi się przytrafiały i pomysły na siebie, które miałam, były często dość awangardowe, żeby nie powiedzieć ekstrawaganckie. Dla rodzica w tamtych czasach to była niesamowita lekcja pokory i cierpliwości. Moim rodzicom się to udało w fantastycznej formie. To znaczy dawali mi przestrzeń do tego, żebym mogła wyrażać siebie, bym mogła uczyć się na własnych warunkach swojej odwagi, swojego myślenia, wyrażania sądów, opinii, poznawania świata, poznawania ludzi, nie zawsze w zgodzie z harmonogramem przeciętnego dziecka, które ma chodzić do szkoły, dobrze się uczyć, wracać i wykonywać zadania mu powierzone. Pewne tematy w moim życiu, w moim dzieciństwie i dojrzewaniu wyglądały zupełnie inaczej, zupełnie nieszablonowo, ale to właśnie dzięki otwartym sercom moich rodziców, którzy pozwolili mi na to, że ten świat jest piękny i niezwykły i mogę go poznawać poprzez filtr mojej własnej wrażliwości, mojego intelektu, mojej wyobraźni. I myślę, że to jest mocny, mocny fundament, na którym budowałam potem kolejne historie w swoim życiu, które doprowadzały mnie do wniosków, do fascynacji, do tematów, które świadczyły o tym, Kim się stawałam i kim jestem dzisiaj. A kolejnym wątkiem, który towarzyszył mi w trakcie tego wczesnego etapu mojego życia, to były autorytety, idole. To, że miałam swoich nauczycieli i niekoniecznie tych, których oglądałam zza szkolnej ławki, tylko tych, których wybierałam świadomie, z pełną odpowiedzialnością. I ta odpowiedzialność za dobór swoich nauczycieli i swoich mentorów, chociaż nawet prawdopodobnie wtedy nie znałam tego słowa mentor, ale tak właśnie było. Intuicyjnie wybierałam ludzi, którzy stawali się moimi nauczycielami w różnych dziedzinach. Dotyczyło to pracy scenicznej, dotyczyło to pracy związanej z rozwojem osobistym, z poszerzaniem horyzontów, z widzeniem świata, z tym, w jaki sposób można poznawać życie. I w kontekście literatury, filmu, teatru, filozofii. Bardzo, bardzo dużo zawdzięczam ludziom starszym, których poznałam, kiedy byłam bardzo młoda. I to doświadczenie dało mi pewien paszport do namawiania ludzi, z którymi ja dzisiaj pracuję, kiedy odwróciły się role. Gdy moi uczniowie przychodząc do mnie, by pracować nad poczuciem pewności siebie, własnej wartości, siły głosu, wystąpień publicznych czy egzaminów na studia teatralne na przykład, to namawiam ich do tego, aby mieli swoje autorytety i swoich idoli. Ludzi, za którymi mogą podążać, ludzi, których chcą z własnej woli naśladować. Czasami przytrafiała mi się jeszcze w niedalekiej przeszłości sytuacja, w której gdy pracowałam w grupie z nowo poznaną młodzieżą, zadawałam pytanie, kto jest ich autorytetem. I odpowiedź była dla mnie szalenie frustrująca, bo przeważnie odpowiadali, że nie mają osób, które chcą naśladować. Nie mają nikogo, za kim chcieliby podążać. I na początku ja się z tym po prostu absolutnie nie chciałam pogodzić. Chciałam poprzez swój przykład inspirować czy podpowiadać im, że to jest bardzo ważne w ich momencie życia. W tym momencie, kiedy są pomiędzy dzieciństwem a wejściem we wczesną dorosłość. Tam się dzieje nieprawdopodobna praca i walka o to, jaką będziemy mieć moralność, jaką będziemy mieć przestrzeń na wartości, jakich wyborów będziemy dokonywać w przyszłości, kiedy już stajemy się ludźmi dorosłymi. I dzisiaj patrzę na to z większym dystansem, to znaczy myślę sobie, że oni naprawdę mają do tego prawo, żeby nie mieć dzisiaj autorytetów. I moim zadaniem nie jest Nachalne, może nawet agresywne namawianie ich do tego, żeby jednak może kogoś znaleźli takiego, kto wprawi ich w pewien stan transu miłości do edukowania siebie i do budowania w sobie poczucia niezależności myślenia, czucia, podążania za ścieżką, która brzmi fascynująco i jest fascynująca, bo jest rozwojem. To było nawet, można powiedzieć, w pewien sposób z mojej strony nieświadomie przemocowe, że ja tak bardzo chciałam, ale to ja chciałam. Dzisiaj patrzę na to z większą pokorą i myślę sobie, że moim zadaniem jest po prostu zaproponować, opowiedzieć swoją historię i to wszystko. I może dać jakiś rodzaj myśli, która w nich może kiełkować, że być może warto, że być może warto wziąć pod uwagę to, że mając osobę z dziedziny polityki, dziennikarstwa, filmu, filozofii, psychologii, sektora edukacyjnego, warto mieć osobę, która może nam poprzez swój potrzeb wiedzy, mądrości, doświadczenia, wykształcenia pomagać, popychać w strumieniu rozwoju, dmuchać w te skrzydła pragnące lecieć wysoko, wysoko. No, dzisiaj na to tak patrzę, a jeszcze parę lat temu tak bardzo chciałam, żeby oni też chcieli tak, jak ja chciałam, gdy byłam w ich wieku. Ale oni dzisiaj żyją w innych czasach, mają inne narzędzia, inny świat ich otacza i mają inne potrzeby. I muszę to uszanować. Kolejnym wątkiem, który wpłynął na to, kim jestem dzisiaj, to głód. O, tak. Ja zawsze byłam głodna. Zawsze. Myślę, że od momentu, kiedy nauczyłam się mówić, to był ten moment. Nawet jeszcze nie byłam tego świadoma, ale właśnie wtedy się to wydarzyło po raz pierwszy i trwa do dzisiaj. Jestem głodna. Jestem głodna nauki, poznawania, tworzenia poprzez doświadczanie. To jest wspaniale, niesamowicie wyzwalające uczucie, kiedy ten głód jestem w stanie zaspokoić poprzez jakieś doświadczenie, nauczenia się nowej rzeczy. Doświadczenie, które we mnie buduje poczucie pewności i sensu. Ach, to jest coś pięknego. I pomimo strachu, robienie. Bo ten głód pozwala na to, że boję się i robię, że mam wątpliwości, ale one nie przeszkadzają mi, żeby wciąż eksperymentować. I to jest też ten jeden z elementów, potężnych elementów, które napędzają mnie do życia. Napędzają do narracji, którą prowadzę sama ze sobą i ze światem.
które sprawiają, że jestem szczęśliwym człowiekiem. Następny wątek, którego nie mogę ominąć, to temat odwagi, korespondujący bezpośrednio ze wspomnianym wcześniej strachem. Ta odwaga do tego, że robimy, gdy nie czujemy się gotowi. To jest fascynujące, bo co się okazuje? W momencie, kiedy nie jesteś gotowy, a robisz, to w momencie robienia czujesz, że byłeś wcześniej gotowy, o tym nie wiedząc. I ta chwila sprawia, że naprawdę czujemy wolność. Czujemy wolność robienia i opuszcza nas lęk i strach, które kreowały obrazy kompletnie nieprawdziwe, kompletnie niezwiązane z tym, ile wysiłku włożyliśmy w pracę, która doprowadziła nas do momentu, gdzie mamy włączyć guzik start. A tam, wychodząc poza strefę komfortu, dzieje się magia. I do tej magii potrzebujemy odwagi. I odwaga to jest ten magiczny składnik, który napędza nasze życie do działania. Bierzmy ten składnik do naszej codziennej diety jako pewnego rodzaju witaminę, która nas orzeźwia, która oczyszcza nas z lęku, strachu, niepewności. I zaczyna pulsować. Pulsować w naszej krwi. I ten puls czujemy w naszym działaniu, w naszym mówieniu, w podejmowaniu odpowiedzialności za nasze decyzje. Odwaga. Uwielbiam temat, który chcę teraz poruszyć. Jest on absolutnie związany z DNA mojego życia, <laughs> czyli książki. Kocham czytać. Jest to miłość, która zaczęła się bardzo wcześnie i ona trwa. I ona cały czas rozwija swoje skrzydła i możliwości. I to, że jest nieskończenie wiele książek, które możemy poznawać i nie wszystko jesteśmy w stanie przeżyć i przeczytać. I ta myśl też jest w pewien sposób ekscytująca, bo ona prowadzi do zadania sobie pytania, na co się decydujemy, co chcemy wybrać, jaka literatura ma wpłynąć na nas, na naszą codzienność, na nasze myśli, na nasze czucie. Bo gdy zaczynamy relację z książką, tam się dzieją niesamowite historie. To nie tylko jest spotkanie z literą, to nie tylko jest spotkanie z ciągiem zdań, ale to jest spotkanie z pewną relacją, relacją ze sobą, jak my reagujemy na to, co czytamy. Czy się zgadzamy, czy przeżywamy pewne emocje, czy uczymy się i chłoniemy, a potem tę wiedzę wykorzystujemy w życiu prywatnym i zawodowym.
Co się wydarza, kiedy zaangażujemy się rzetelnie w rodzaj miłości do czytania? Dzieją się niesamowite rzeczy. Dzieją się piękne historie. I czasami, gdy pracuję czy z klientem indywidualnym, czy w grupie, ludzie zadają mi pytania, co robić, żeby wystąpienia publiczne były coraz lepsze, coraz bardziej efektywne i efektowne przy użyciu sformułowań, które niosą widza i niosą mówcę. I oprócz techniki, która jest niezbędna, odpowiedź jest jedna. Musimy czytać. To jest nasz pokarm. Jak sobie szybko zdamy z tego sprawę, tym szybciej wejdziemy w ten nurt czytania i już nie przestaniemy. Bo to może być uzależniające. Kolejnym wątkiem, który kształtuje mnie jako człowieka, jest druga osoba, to znaczy drugi człowiek. Budowanie relacji z ludźmi. To jest coś fascynującego, coś pięknego i coś wartego uwagi, by robić to świadomie, mądrze, z pełną odpowiedzialnością i szacunkiem do siebie i do osoby, z którą przebywamy. Poprzez ten szacunek mam na myśli to, że jesteśmy tu i teraz, że umiemy słuchać, że nie rozpraszają nas zewnętrzne sytuacje, które potrafią całkowicie nas zahipnotyzować i wprowadzić w stan pewnej hibernacji i tak naprawdę jesteśmy, ale nas nie ma. I ja myślę, że to jest choroba cywilizacyjna, od której możemy uciekać, jeśli decydujemy się na piękne spotkanie z drugim człowiekiem, na świadome spotkanie, na takie, gdzie my chcemy naprawdę i gdzie my jesteśmy ciekawi tej drugiej osoby. I coś, co dla mnie jest też szalenie ważne, gdy spotykam się, bez względu na to, czy to jest spotkanie zawodowe, czy prywatne, że zawsze w tej drugiej osobie szukam i widzę to, co dobre. Jak najwięcej dobra. Nie szukam rzeczy, które mogą mi przeszkadzać, niepokoić, czy wprowadzać w pewien stan chaosu myśli. Ja w drugiej osobie, spotykając ją, widzę energię, ciepło, szukam tego, nawiązuję pewną nić. Nie zawsze to wychodzi, oczywiście, bo jesteśmy w różnym momencie myśli, czucia, sytuacji życiowych. Ale chodzi o ten balans, o nawyk. O nawyk spotykania się z drugą osobą przy jednoczesnej radości serca i głowy, otwartości. No to jest jeden z fragmentów mojego fundamentu życia na własnych zasadach. Ostatni wątek, który świadczy o tym, kim dzisiaj jestem, może być nieco zaskakujący, jeśli ktoś bliżej mnie zna lub jest zaznajomiony z moją energią czy dynamiką mówienia, działania, <laughs> rozmawiania. To jest cisza.
Ja bardzo potrzebuję ciszy, bo na co dzień pracuję w dużym hałasie, sama eksponuję dużo dźwięku i dla harmonii, dla tego, by znaleźć ten balans, potrzebuję również wyciszenia. I cisza mnie karmi. Cisza daje mi napełnienie naczynia, które mogło wyschnąć poprzez eksploatację pełną hałasu. Hałasu, który jest potrzebny przez wzgląd na moją pracę, przez moją pasję, przez moją miłość do pracy w terenie <laughs> z innymi ludźmi. Ale to zaproszenie samej siebie do ciszy jest obietnicą pięknej przygody. Można to nazwać medytacją, można to nazwać zatrzymaniem, albo można w ogóle tego nie nazywać. Po prostu w tym być i czuć, wyczuwać, co się dzieje, jak się zmienia mój oddech, jak się zmienia moje ciało w kontekście czucia poszczególnych części partii ciała, co się dzieje z moimi emocjami, jak zapraszam spokój do siebie. To są te wątki właśnie, które wpływają na to, kim dzisiaj jestem, które mnie karmią i które nadają wektor mojego czucia, myślenia i działania. I przedstawiłam te tematy dlatego, by zaprosić Was do tego, żebyście zadali sobie pytania, co dla Was jest fundamentem życia, co dało Wam wektor działania i kształtowania swojej osobowości i tego, kim dzisiaj jesteście. Poprzez dokonywanie wyborów, poprzez środowisko, w którym żyjemy, żyliśmy, poprzez decyzje, które podejmowaliśmy, poprzez pasję, spotkania z ludźmi, autorytety albo ich brak. A zatem nawiązując do początku mojej wypowiedzi odnośnie wolności wyrażania siebie w dzieciństwie, zachęcajmy innych, zwłaszcza rodziców, do dawania dzieciom przestrzeni na wyrażanie siebie. To może wspierać rozwój kreatywności, pewności siebie, fundamentu na całe życie. Posiadanie autorytetów i idoli podkreśla znaczenie poszukiwania inspirujących postaci i uczenia się z ich doświadczeń, co może pomóc realnie wpłynąć na definiowanie własnych celów życiowych. Młodzi ludzie, gdy doświadczą tego, że warto, mogą podążać za tym w przepiękną podróż, która będzie ich własną historią.
Nieustający głód nauki to innymi słowy promowanie idei ciągłego rozwoju i uczenia się, nie za ławką szkolną, tylko szukania klucza do osobistego i zawodowego rozwoju. Podkreślanie wartości zdobywania wiedzy jako niekończącej się podróży i przepięknej przygody. Jak można z kolei nazwać odwagę do podejmowania nowych wyzwań? Można inaczej o tym powiedzieć jako o inspirowaniu innych do postrzegania braku gotowości jako wystarczającego powodu do działania, co może prowadzić do odkrywania nowych możliwości, rozwoju, przestrzeni nieznanych, które mogą się wydawać przerażające, ale wiemy dobrze, że jeśli nas coś przeraża, a bardzo tego chcemy, to jest właśnie ten kierunek. Odwaga jako relacja. Gdy dzielimy się swoim spojrzeniem na odwagę jako istotną część życia, która może wzbogacać codzienne doświadczenia i relacje, to jest fantastyczna perspektywa. Odwaga jednocześnie do miłości, miłości do książek, by zachęcać siebie i innych do czytania jako do sposobu poszerzania horyzontów, pogłębiania wiedzy, a może nawet empatii, może skupienia, może zobaczenia siebie w innym wymiarze, w wymiarze bohaterów książek, które poznajemy. Ciekawość drugiego człowieka. Warto promować otwartość na poznawanie innych ludzi i ich doświadczeń jako sposób na poszerzenie własnej perspektywy i zrozumienia świata. Wydaje się, że dzisiaj może być trudniej, by naprawdę być z drugim człowiekiem, przez to, że żyjemy w świecie elektroniki, gdzie łatwiej jest wysłać wiadomość na komunikatorze, niż spotkać się twarzą w twarz. Ale jestem przekonana, że żadna elektronika nie zastąpi prawdziwego czucia i spotkania, i emocji związanej z tym spotkaniem. Cisza i bycie ze sobą. Podkreślajmy to, jak ważna jest umiejętność spędzania czasu ze sobą w ciszy, na refleksji, na samopoznaniu, na odprężaniu się. Dzisiaj myślę, że tego bardzo brakuje, że ten hałas nas tak przygniótł, że o tej ciszy zapominamy. A może warto raz w tygodniu wyłączyć wszystko i być ze sobą, bez elektroniki. Pojechać do lasu, poprzytulać się do drzew. Brzmi bajkowo, trywialnie. Mówię o tym dlatego, że w zeszły weekend właśnie to zrobiłam.
Co to było za doświadczenie? To jakiego spokoju doznałam, jest nie do opisania. Wystarczyło mi na kilka kolejnych dni życia. Więc przytulajmy się do siebie, do swojego czucia, do drzewa. I potem z pełnym naczyniem możemy iść w świat. Z potęgą głosu eksponować swoje zasoby. Róbmy tak. To wspaniała przygoda, do której zapraszam siebie i was. Mua! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.